Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem oczywiście Wojtek i miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Kapitan Pazur. Słuchajcie, dzisiaj zajmujemy się oczywiście za e, kolejny poziom, oczywiście na blankach, także drugi, drugi odcineczek. Em, I będziemy sobie kontynuować. E, powiem wam jeszcze jedną rzecz, e, taką dosyć ważną i istotną, mianowicie udało mi się włączyć ograniczenie klatek w grze.
Muszę się stąd wyrwać.
E, w związku z tym jest ona już ograniczona do tych trzydziestu, także już nie powinny się dziać żadne problemy e, z niedziałającymi e, różnymi pierdołami pokroju tutaj e, tabliczek czy innych tego typu rzeczy. Ja tak bez sensu obrywam. Niedobrze. <laughs> No, w każdym razie wszystko już powinno być dobrze, działać dobrze, powinno być ok i tak dalej, i tak dalej, więc problemu być nie powinno. Teraz tak, tutaj właśnie, jeżeli dobrze pamiętam, oni strzelali i najgorsze jest niestety to, że teraz przed tymi, którzy strzelają, nie możemy schować się kucając, bo oni mogą strzelać też na kucka? <laughs> Coś koło tego. E, także tutaj może być mały problemik, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam też wielką nadzieję, że powiedzmy moja spacja się troszeczkę poprawiła i skoki będą bardziej... O właśnie, że po prostu zadziałają w ten sposób. Dobra, mamy pierwszy checkpoint, mamy też dwa życia. Ja tutaj, jak wiecie, gry nie zaczynałem od nowa, natomiast będziemy... Myślę, że wiecie co zrobimy, to chyba na takiej zasadzie, że w razie gdybyśmy mieli mało żyć... O kurde, to by była mysz. To tu musi być coś gdzieś ukryte. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Mam wrażenie, że tu było tak, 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 tak. Tu było berło i dobra, udało mi się je zdobyć. I mam wielką też nadzieję, że to chodziło o to berło, a nie jakiś bonus. Wiem tutaj, że jeżeli chodzi o bonusy, one są również tutaj w taki dosyć specyficzny sposób poukrywane. E, także mam wielką, wielką nadzieję, że wszystko uda nam się, powiedzmy może, że wszystko e, pozdobywać, poogarniać i tak dalej. No kurde, paruwo jedna, <laughs> spadaj. E, dobra, zeskakujemy, hop. Aha, dobra, tu jest ten, to się nic nie stanie. Osobiście też próbowałem, wiecie co, odpalić grę z obsługą pada, ale... Mm, to tu była ta mysz po... potrzebna. <laughs> Nie tam. O fuck. No to przyznam się szczerze, że trochę bez sensu. Ale dobra, spróbujmy im tam wcisnąć tą skrzynkę. Kurde, akurat wtedy jak musiał używać, nie? To jest, słuchajcie, taki pech. Dobrze, tu idziemy na... Uuu, czekajcie, bo jest mysz. E, I teraz pytanie, czy tu się dało zejść? Coś było? Było, oczywiście, że było. I, a, czekajcie, to my tutaj mamy mysz. Czyli teoretycznie tu możemy się przedostać do bonusu. Czyli to o to chodziło, dobra. W sumie całkiem spoko i dobrze, że... Dobrze, że teraz zauważyliśmy.
Dobra, dobra, szybko, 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 dawaj, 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 dobra, hop. Wow, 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 tu żeby właśnie nie spaść, bo jak spadniemy, to już jest kicha. I teraz pytanie, dobra, bez problemu jesteśmy w stanie tutaj to wszystko ogarnąć. Tu mamy jeszcze koronę, czy będzie jakaś czaszka? No kurde i spacja. Aj, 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 aj. Niedobrze, wiecie co, użyjemy tutaj, myślę, że magicznego pazura. Mamy w sumie dosyć sporo, więc nie musimy się tutaj o to martwić. I teraz tak, z tego co też kojarzę, kapitan Pazur, jak się troszeczkę bardziej rozpędził, to można było przeskakiwać gdzieś dalej, ale niestety nie jesteśmy w stanie, moi drodzy, zebrać wszystkiego i to jest rzecz, której, na którą niestety ja wam jakby nie dam gwarancji, że będę w stanie wszystko po prostu zrobić, tak? To jest na zasadzie takiej, że jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Natomiast będę próbować oczywiście, to nie jest tak, że nie będę. Tylko wiecie, zważywszy, że to są stare gry, problemy ze sterowaniem występują i niestety no, na to wpływu nie mamy, więc no cóż, wolę dać radę i przejść dalej grę, aniżeli się, wiecie, męczyć zbytnio i też tracić życie. Na razie mamy trzy, więc tragedii nie ma. E, oczywiście im więcej punktów zbierzemy, tym lepsze statystyki na końcu, ale tak na dobrą sprawę i na dłuższą metę nic nam to nie daje, że zbierzemy wszystko. Mamy tutaj też, widzę, żarcie. Ja nie pamiętam ile... No kurde, czy możesz go dziabnąć? Ech. Dobra, leży.
Przemyśl to.
Eee, cały czas w ogóle nie wiem, czy słyszę...
Przemyśl to.
O kurde, czekaj. Fuck. Dobra, magiczny pazur poleciał. Dobra, tutaj na dole powinien być checkpoint. Ta, owszem, mamy checkpointa. Fajnie, fajnie. I dobra, teraz tutaj trzeba jakoś przejść. Czy tu był jakiś bonus? Nie, tu jest po prostu korona. Tak właściwie nie wiem, czy skończyłem mówić o tym padzie. Eee, na padzie teoretycznie działa, ale powiem wam szczerze, że gra się znacznie gorzej. Pomimo tego, że to jest platformówka i na platformówkach teoretycznie powinno się grać lepiej, e, tak niestety nie w przypadku Kapitana Pazura. Bo tutaj trzeba jednak troszeczkę bardziej ogarniać. Dobra, żegnam. Ehm, teraz tak, czy tutaj nie było czasem gdzieś bonusu? Nie, tu chyba nie było, ale pamiętam, że było takie miejsce, do którego trzeba było wskoczyć po e, właśnie bonus. Dobra, dostaliśmy dodatkową amunicję. Tutaj posłużę się czymś takim i mi to oczywiście nie wyszło. Czekajcie, tutaj mamy... Kurde. Ognisty miecz. Zawsze, zawsze lubiłem to używać, to jest mega fajne, e, ponieważ to nam daje możliwość atakowania wszystkich, e, którzy są na naszej linii, więc e, można sobie tutaj dosyć ładnie to...
Ognisty miecz. Oj, będzie ciężko.
O kurde. Sobie można to ładnie tutaj podokakrzać. Kurde, obrywam bez sensu! <laughs> Wiedziałem, że w to ostatnią też... Wiedziałem. Po prostu wiedziałem, że w to też oberwę.
Dobra. Życie co prawda nam się troszeczkę ogarnęło, ale trochę straciliśmy, ale to nieważne, to jest nieważne, nieistotne. Jeżeli dobrze też moja pamięć mnie chyba nie myli, tutaj będziemy mieli dzisiaj do czynienia z pierwszym bossem, który jest w grze. Także hmm, zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Aha, tam jest korona, której... Kurde, na samą prawdę. Ja to się potrafię... No, słuchajcie, ja to się po prostu potrafię we wszystko wpierdzielić, nie? Jak leci. Nie ma dla mnie, kurde, chyba widzę tutaj motyw... O, tu był bonus na pewno. Tak, ten bonus doskonale pamiętam. Tylko z tego, co wiem, do niego było się bardzo ciężko dostać. Ktoś coś mówił? <laughs> Serio. Co tam w ogóle zaraz wiecie co, czekajcie. Ja się zaraz cofnę i zobaczę, co tam w ogóle jest do wygrania, bo nie wiem, a chciałbym sprawdzić. A, to jest tylko korona, dobra, to ja nawet nie będę próbować, bo widzę, że mi to tak bardzo nie wychodzi.
Szczur lądowy!
Tu się... O, tam jest czaszka. Nie wiem, czy zauważyliście, jest czaszka, tylko tam chyba... Chyba zdobyłem życie? Ech, tylko tak, po czaszkę jest dosyć ciężko się przedostać, zważywszy na te płytki. Ja spróbuję oczywiście to zrobić, ale... Dobra, hop. Dobra, możemy przeskoczyć sobie tutaj. Dobra, słuchajcie, udało nam się zdobyć czaszkę i to widzę bez problemu, bo nie umarłem o dziwo. A pamiętam, że nieraz próbowałem tą czaszkę zdobyć i tak z dużymi problemami to było, także jest okej. Widzę, że idzie mi chyba tak troszkę, troszkę albo nie troszkę lepiej.
Szczur lądowy. Szczur lądowy.
I teraz tak. Jeżeli dobrze pamiętam ten bonus tutaj, po pierwsze było się do niego bardzo trudno dostać. To pamiętam. Eee, trzeba ogarnąć te płytki, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, że naciskowe. Um, no ale dobra, spróbujemy. Dobra, mamy koronę i jeszcze zahaczyliśmy o bonus, jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Eee, I teraz, a, i teraz my byliśmy tutaj i powinniśmy się cofnąć tak, do tego miejsca. Także jest spoko, eee, udało nam się zdobyć sporo punktów, życia mamy trzy. Nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy, naprawdę nie jest źle, także spoko. Myślałem, że ten bonus będzie trochę inny, bo pamiętam, że były takie pomieszczenia, w których e, niektóre bonusy, znaczy właściwie poziomy, e, w których niektóre bonusy wyglądały zupełnie, zupełnie inaczej. One były tak fajnie zrobione. Na przykład, hmm, ten bonus, jeżeli dobrze pamiętam, nazywał się chyba Na Błoniach? Czy coś w tym stylu. Pamiętam, gdzie były takie pale, jak się z nie spadło, to można było się na nie nadziać.
I pamiętam, że tam był taki fajny, takie drzewo się chyba wchodziło i tam w tym drzewie właśnie były e, bodajże chyba kulki od, e, od tego, mm, kulki od e,
Spróbuj tego.
magicznego pazura bodajże. E, I jeszcze coś było. Dobra, moi drodzy, mamy drugi zapis. E, drugi zapis, czyli jesteśmy już tak troszkę bliżej niżeli początek. Dobra, tu jest przeciwnik. E, teraz tak, tu jest mysz. Jeżeli dobrze pamiętam, tam była półpły-, znaczy nie półpłytka, tylko ta, to, to które, na którym się stawało. Albo można było tam zjechać, już teraz nie pamiętam. E, tylko, że słuchajcie, zanim pójdziemy dalej, ja muszę zobaczyć, gdzie tutaj się ewentualnie szło. O dobra, już wiem, tam się doskakiwało. E, tam się doskakiwało, tylko teraz tak, jak zejść... A, to jest gdzieś z drugiej strony, okej. Czyli będziemy musieli to ogarnąć. Bo z wielką chęcią bym sobie tam wszedł i zob-, kurde. I zobaczył, co jest. Czy tutaj można na dół skoczyć? Można zeskoczyć na dół. I chyba tak zrobię. O właśnie. A, i tu idzie... Sio, sio. I dobra, wskakujemy w sumie... Wskakujemy. <laughs> Wskakujemy sobie do bonusu. I to nas wrzuci... Oj, nawet nie wiem, gdzie mnie to za bardzo wrzuci. A. Tylko że ten bonus to taki tutaj bym powiedział troszkę wybrakowany, tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko jak ja mam niby... Dobra, udało mi się. Udało mi się, także możemy sobie stąd wyjść i pojawimy się de facto tutaj, ale chciałbym wskoczyć o właśnie tu. I teraz pytanie, czy tu jest na dole bezpiecznie? Tak, tu będzie jeszcze bezpiecznie. No i mamy, słuchajcie, tą mysz. Tylko teraz, żebym nie zlamił. O właśnie, tak się to robiło. I teraz tak. Bierzemy mysz i teraz musimy to szybciutko, szybciutko zrobić. Tylko nie wiem niestety, czy dam radę i zdążę. Kurde, już. No nie, dawaj szybko. Dobra, uff, dałem radę. Okej, tam jest przeciwnik, widzę. Strzelmy do niego. I teraz tutaj trzeba delikatnie, chociaż tam z drugiej strony, z tego co widziałem, był bonus. Hmm. Wiecie co? Może pierw skoczymy tutaj. Chociaż ja nie wiem, czy to... Czy to nie, to nie wiem, czy to jest koniec, czy początek bonusu. Kurde, poczekajcie, sprawdzę jeszcze, co jest tutaj na dole. Ale tu widzę, że nie ma nic ciekawego, czyli w takim razie wchodzimy do bonusu. Oj, tu już widzę trochę zabawek jest. Czy tam jak spadnę, chyba mi się krzywda nie stanie.
Dobra, umrzeć też nie umrę. Chyba. <laughs> Czy ja wszystko zdobyłem? Słuchajcie, no i zdobyliśmy jednej monetki, ale większość rzeczy jest zdobyta, także jest fajnie. I chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest chyba moje takie pierwsze przejście mm, pazura, gdzie tyle rzeczy udało mi się zdobyć.
Kanalia.
Bo chyba jeszcze ani razu, odkąd gram, nie udało mi się w tylu bonusach, że tak powiem, uczestniczyć.
Szczur lądowy.
Teraz tak, standardowo robimy motyw z tym, że chcę sprawdzić, gdzie po mysz.
Słabeusz.
Na pewno nie tutaj.
Kanalia.
Mam przeczucie, że tutaj trzeba byłoby wskoczyć.
Wow. Kanalia!
No tutaj jest ta mysz. Kurde. Dobra, spróbujemy. Nie wiem, po co ona... Kurde. Nie wiem, po co ona tutaj była.
Jestem uprowadzony.
Mm. Wiecie co? Wydaje mi się chyba, że ona nie była po nic. Albo była po coś, czego ja nie byłem w stanie, z czego nie zauważyłem i nie użyłem. Tak też może być. Bo tutaj, tak, tutaj, moi drodzy, już jest walka z bossem, więc raczej tutaj nic nie było. E, no ale dobra, idziemy z nim powalczyć. Ja nie pamiętam, jak się z nim walczyło.
Kapitan Nataniel Pazur.
Kapitan Nathaniel Pazur.
Nadszedł czas zemsty, Laru.
La Rue.
Pokonaj Maroła.
Marrow. Nie przypomnę sobie, jak się z nim walczyło, chociaż... <laughs> Super. <laughs> Było bardzo proste. Dobra, umówmy się. Nawet nie straciłem życia. No i to jest chyba pierwszy raz, kiedy widzicie filmiki z Kapitana Pazura, bo w poprzednich seriach nie widzieliście, dlatego że ja ich nie przechwytywałem i widzę, że one też one są dosyć głośno. Um, natomiast udało nam się uciec właśnie z drugiego poziomu, z tego zamku, gdzie pokonaliśmy Laru, zdobyliśmy klejnot. Um, I teraz, jeżeli dobrze pamiętam, chyba będzie na bagnach, czy jakoś tak. I to też jest trudne. Ale głośno to to jest i animacje też widzę, że się niestety badżą, ale słuchajcie, to są stare gry, na to nie mamy wpływu. Szczerze? Ja nigdy nie oglądałem tych filmików. Nie, może jestem dziwny, ale naprawdę uwierzcie mi, że ich nie oglądałem.
Muszę spróbować zgubić ich w lesie. Lesie.
W lesie to będzie las.
Ale głośno są te, pomimo tego, że jest ściszone, to są strasznie głośno. Ale słuchajcie, zdobyliśmy dwie czaszki? The fuck? Nie udało mi się, widzę, wszystkiego zdobyć, natomiast najbliżej chyba byliśmy zdobycia... Nie widzę czego, kielichów chyba. Nie, najbliżej byliśmy zdobycia krzyży, dwa krzyże nam brakowały. Nie jest źle, ale mamy dwie czaszki, więc to jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobry wynik. E, nigdy mi się chyba nie udało więcej. A, ścieżka.
Nigdy mnie nie złapią.
A, to jest... Naprawdę? Teraz jest ścieżka? A, po ścieżce chyba były bagna. I to jest to właśnie, o czym wam mówiłem, że tu będą właśnie ci, co strzelają i będzie to takie fajne drzewo. Ehm, tylko że to sobie oczywiście ogarniemy w następnym odcinku i mamy, zaczynamy cztery, <laughs> mamy sześćdziesiąt dziewięć naboi w ogóle. No i to są ci sztyletowcy. Także słuchajcie, to sobie zostawiamy na następny odcinek, a ja wam na dzisiaj wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli wam się podobało, zostawcie kciuki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na wszystkie social media, linki macie w opisie do filmów, jak i zaraz na plakietce końcowej. Wpadnijcie też na inne filmy, no i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku już we wtorek w retro dniu. Także na dzisiaj wam dziękuję, trzymajcie się, cześć, pa pa.